Televisa prezentuje... Zbuntowani. Odcinek dwieście szesnasty. Nuestro dulce amor es tan fácil que ya no me sorprende. 什么？ Rodek roku szkolnego to nie tylko nowe zeszyty i książki. To również nowy cykl naszego życia, któremu towarzyszą doświadczenia z przeszłości. Jakie wyzwania i przygody nas czekają? Wykorzystamy ten czas jak należy. I can't Kocham Cię. Ja Ciebie też. Nie jestem z Tobą taka szczęśliwa. I pomyśleć, że krytykowałam Twoje ranczo. chyba nie jest tak źle. Że... Najchętniej zostałabym tu na zawsze. Tylko co na to Twój tata? Jesteśmy tutaj od dwóch miesięcy. Dzwoni codziennie, to wystarczy. Fajnie, że pozwolił Ci zostać. Dzięki twojej mamie. Umiała go podejść. List do ciebie, coś ważnego. No właśnie przyszedł. Dziwne.

Gdzie Roberta? Nie widzę jej. Diego, nie zaprosiłeś Roberty? Jeszcze sprowadziłaby Simona. Obudź się z tym. Wybrała jego. Zrozum wreszcie. Mieliśmy zaprosić wszystkich. Co miałem zrobić? Ale z ciebie kolegę. To jest mój kuzyn Francisco. Diego, Francisco. Cześć. No, no, no. Przeczytałem, że należy zadzwonić pod ten numer. O co chodzi? To wszystko? Dziękuję. Co się stało? Pamiętasz loterię, w której wygraną była podróż na Karaiby? Tak. Wygraliśmy. Musimy tylko się tam zgłosić i wszystko załatwione. Perdon. Nie chcę wam psuć dobrego humoru, ale jutro zaczynacie szkołę. Digo, mañana ustedes entran na escuela, pues yo creo que. Bye bye, ja. Zapomnijcie o tej wycieczce. Nie dacie rady. Ay, qué rico! Aguanta, Fajnie, że przyszedłeś. Dzięki. Tomas mnie zaprosił. Świetnie. Gorąco dzisiaj. Może dlatego, że jest lato. Skąd jesteś? Z Chibanda. Region Halisco. Jak? Chibanda. banda? Najważniejsze, że tu dotarło. Zaparkowałeś swojego osła? Tak, obok twojego roweru. Można tu coś zjeść? Jasne. Chodź przy okazji poznasz resztę. Przynieście też poncz dla króla. Poncz jest...